Cześć, witajcie w kolejnym odcinku specjalnym. Dzisiaj pokażę wam, jak przyspieszyć czas w Minecrafcie. Czyli jak teraz widzicie, chmury poruszają się o wiele szybciej. Ja mogę też kopać o wiele szybciej. Mogę się poruszać szybko, pływać szybko. Co za tym idzie, mogę nabijać swoje statystyki w ogromnie szybkim tempie, czyli statystyki. Tutaj ile przeszliśmy już, ile przepłynęliśmy za pomocą łódki. No, efekt ten jest czasowy. Myślę, że garstka osób zna ten trik. Ja osobiście dostałem go w prezencie od pewnego użytkownika właśnie teraz na to święta i postanowiłem podzielić się z wami tą całą wiedzą. No dobra, to może zacznijmy od zastosowań. To tak, pomyślcie sobie, albo wyobraźcie sobie, że kopiecie wielkiego mob grindera o wymiarach 100 na 100. Sam takiego nie kopałem, więc nie wiem, ile to zajmuje czasu. Przypuszczam, że około 6-7 godzin. I tak, i dzięki temu bugowi niektórzy zaliczą to do cheatów nawet, więc nie radzę tego używać na serwerach multiplayer. Podkreślam, że też działa na serwerach multiplayer, ale nie radzę używać, bo na pewno dostaniecie bana. No ale na własnym świecie możecie to wykorzystać jako ułatwienie do własnej gry. Ja osobiście to też wykorzystam, jeśli będę tworzył wielkiego mob grindera. No i tak, zastosowania. No to tak, ten mob grinder budujecie i teraz używając tego buga, wasz czas kopania tego wszystkiego zmniejszy się dziesięciokrotnie, może i więcej. Bardzo to ułatwi tą sprawę. Jest tysiące zastosowań do tego buga. Na przykład wyobraźcie sobie, że kręcicie filmik, jak zmienia się słońce, albo jak wschodzi słońce, jak zachodzi. Kręcicie jakiś filmik i nie chce wam się czekać po prostu tych całych 8 minut prawie, żeby zaszło to słońce. I chcecie to wszystko, żeby szybko minęło, więc używacie tego buga. Macie cały zachód słońca w zaledwie 2 minuty, w 1 minutę i macie swój filmik nagrany. No, na dodatek waży on o wiele mniej. Inne zastosowanie to takie, że na przykład jest wojna na serwerze, wy widzicie, że już przegrywacie, chcecie szybko uciec, używacie tego buga, no i w kilka sekund jesteście o tysiące kratek dalej niż wasi wrogowie.
Jest, tak jak mówiłem, jest bardzo dużo zastosowań do tego buga. Działa on też na serwerach multiplayer. No dobra, to chyba tyle powiedziałem na temat tego buga i teraz wam pokażę, w jaki prosty sposób to zrobić. Jest to bardzo, bardzo prosty sposób. Nie domyśliłbym się, że aż tak prosty. Nie trzeba używać żadnych programów. No ale dokładnie wyjaśnię to tutaj w tej chwili. Dla tych, zanim to wyjaśnię, to chciałbym jeszcze pokazać, że działa to wszystko na serwerach multiplayer, czyli wyjdę z gry, zaloguję się na jakiś serwer multiplayer, który znalazłem przed tym. Jak widzicie,
Znajduję się w chwili obecnej na serwerze multiplayer. Mogę wam to pokazać przez właśnie pojawiające się klocki. I chciałbym też podkreślić, że ten cały efekt nie jest tylko widoczny dla was, tylko inni ludzie też to widzą, więc nie używajcie tego na serwerach, bo dostaniecie bana. No dobra, to teraz przejdźmy do wykonania właśnie przyspieszenia czasu w Minecrafcie.
Dobra, stworzyłem sobie nowy świat i właśnie na nim przetestujemy, jak to zrobić. Jest to bardzo banalny proces włączania tego przyspieszonego czasu, więc myślę, że każdemu, nawet tym najmłodszym, się to uda. Więc tak, wchodzimy do menu głównego, następnie wchodzimy w ustawienia czasu naszego komputera, klikamy na zmień ustawienia daty i godziny. Teraz wystarczy zmienić godzinę o 3 godziny, o 2 godziny do przodu na przykład. Pamiętajcie, że jak cofniecie czas do tyłu, to nie zmieni się czas działania Minecrafta, czyli też nie będzie spowolniony. To na przykład dajmy sobie 18 zamiast 16. No jak widzicie, teraz czas nam się przyspieszył. Sam nie wiem właśnie, czym to jest spowodowane, czy to może jakiś... Jestem pewny, że to bug, na pewno nie dodano tego specjalnie do gry. Myślę, że to zostanie poprawione, ale dopóki działa ten trik, możecie go używać na singlu. Pamiętajcie, tylko na singlu, nie używajcie tego na multi, bo dostaniecie bana. No i możecie sobie tutaj teraz kopać w bardzo szybkim tempie. Jeśli mielibyście oczywiście. No i ogólnie używajcie tego do tworzenia właśnie tych mob grinderów. Możecie też tworzyć jakieś budowle dzięki temu. No i dobra, to był ten całkiem fajny, moim zdaniem jeden z najfajniejszych trików. Pamiętajcie, żeby go dodać do ulubionych, żeby więcej osób się o nim dowiedziało. To było na tyle. Dzięki za obejrzenie filmiku. Zapraszam do kolejnych i pozdrawiam.